Szanowni Państwo, panie redaktorze, ostatnio Prawo i Sprawiedliwość wyemitowało post, post dotyczący bezrobocia, mówiący o tym, że jak wielkie bezrobocie było za rządów Donalda Tuska. Ten post, ta informacja została w trybie wyborczym oprotestowana. Sąd uznał, że no była to nieprecyzyjna informacja, że to nie było piętnastoprocentowe bezrobocie, a faktycznie czternaście przecinek cztery. Politycy Platformy Obywatelskiej tym pozwem do sądu w trybie wyborczym zainicjowali debatę na temat bezrobocia za czasów rządów Donalda Tuska. Dlatego spotykamy się dzisiaj na tej konferencji, konferencji prasowej, żeby przypomnieć, jak to wyglądało za tamtych czasów. Szanowni Państwo, w powiecie wschowskim za czasów rządów Donalda Tuska bezrobocie wynosiło blisko dwadzieścia procent, dokładnie dziewiętnaście przecinek dziewięć. I takich powiatów w Polsce, w których bezrobocie było powyżej piętnastu procent, było w skali kraju za czasów rządów Donalda Tuska dwieście trzydzieści. W niektórych powiatach to bezrobocie sięgało blisko czterdziestu procent. U nas w powiecie wschowskim ogromne bezrobocie w tamtych czasach, yy, bezrobocie sięgające blisko dwudziestu procent, a dokładnie dziewiętnaście przecinek dziewięć. I o tym chcemy mówić, o tym chcę przypominać. Teraz żyjemy w czasach, w których to bezrobocie jest symboliczne, kilkuprocentowe. O zabranie głosu na ten temat bardzo proszę naszego kandydata na senatora z okręgu dwadzieścia dwa, pana Tomasza Kosowskiego. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, rządy Zjednoczonej Prawicy, w tym Prawa i Sprawiedliwości, to przede wszystkim serca w nas, serca we wszystkich Polaków, którzy widzą ogromne zmiany, jakie nastąpiły, kiedy nasza koalicja doszła do rządzenia. My nie musimy mieć serc na białych koszulach, my serca Polski i Polaków mamy w sobie od zawsze. Tutaj kolega starosta wspominał o bezrobociu. Wszyscy pamiętamy tamten okres, statystyka nie kłamie. Każdy z nas może wejść sobie na portale internetowe i tam jest wyraźne, wyraźne pokazanie, co się działo w Polsce od tamtego czasu czasu. Czyli, czasu. Czyli przypomnę, rządy lewicy, ogromne bezrobocie, minimalny spadek, minimalny w stosunku do dzisiejszego poziomu bezrobocia. Kolejne rządy, P O, kolejny wzrost, wzrost bezrobocia, tak jak kolega starosta wspomniał. Przykładem tego żywym jest powiat wschowski. Prawie dwadzieścia procent. To jest po prostu rzecz niewyobrażalna. Wszyscy przypominamy sobie wyjazd naszych rodzin, naszych ojców, naszych matek, nierzadko naszych starszych sióstr, a już kuriozum było, że wyjazd nieraz jakichś emerytów, którzy musieli łatać każdą swoją dziurę budżetową. I co? Dzisiaj się mówi o środkach, które państwo Przeznacza na rodziny, ma się wielkie ale do tego. Ale przypomnijmy, że te osoby, które wyjeżdżały za granicę, ten podstawowy socjal miały na zachodzie. Bez żadnego problemu. A tu się robi wielki, wielki krzyk o to. Wyprzedaż polskiego majątku. To też była właśnie motywacja i kontynuacja tych ogromnych wyjazdów. W naszym powiecie wschowskim kiedyś też były ogromne zakłady przemysłowe. Też nie ma po nich żadnego śladu, szanowni państwo. Dotacje w wieś. Przecież dzisiaj przy dużych miastach wieś jest nierozłącznie powiązana z przedsiębiorczością, a przedsiębiorczość ruszyła kiedy? Kiedy my doszliśmy do władzy, czyli ogromne środki szły zarówno do samorządów, do drobnej przedsiębiorczości i do ogromnych firm. Polskie firmy, które zostały wyprzedane, dzisiaj są marką międzynarodową, dotują do sportu, do naszych potrzeb bieżących spraw, inwestują za granicą. Wspaniały rozwój, szanowni państwo, Polski. Biuro Pracy dzisiaj to nie jest biuro pracy tak jak w dziewięćdziesiątych latach, że tu przychodziło mnóstwo ludzi w kolejkach po to, żeby cokolwiek znaleźć. W powiecie wschowskim praktycznie było to nieosiągalne. Dzisiaj Biuro Pracy to jest lider. To jest lider, który integruje społeczeństwo, integruje przedsiębiorstwo, daje środki na rozwój, nie na bezrobocie, na rozwój, na y, solidność małych firm, dużych firm. Dzisiaj to jest partner dla lokalnej społeczności. Szanowni Państwo, zostałem wytypowany przez pana Morka Asta i przez pana pełnomocnika naszego okręgu do dumnej funkcji reprezentowania nas, naszych czterech powiatów, przypomnę, wschowski, nowosolski, żarski i zagański, na senatora Rzeczypospolitej. Ze swojej strony ci, którzy mnie znają, deklaruję decyzyjność, kontynuację rządu i stabilność i solidność. Ma, będziemy walczyć o nowy Senat, nowy Senat, w którym nie będzie blokad. Wszystkie przepisy będą przechodziły tak, jak powinno to być, żeby Polska była jeszcze lepszym i silniejszym państwem. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, szanowni państwo, ja jestem żywym przykładem. Nierzadko na portalach internetowych mi się przywraca stare czasy, że byłem likwidatorem posterunku policji w Szlichtyngowie. Tak, niestety musiałem to zrobić, ale wszyscy dokładnie wiemy, że w całej Polsce zwijano jednostki wojskowe i policyjne. Pewnie nie byłbym komendantem, gdybym tego, tej decyzji wtedy nie podjął. Ale naszą wspólną decyzją, między innymi pana wtedy wiceburmistrza, była jedna rzecz. W momencie dojścia do władzy było przywrócenie jak najszybsze posterunku w Szlichtyngowie. I za to dzisiaj panu wiceburmistrzowi i pani burmistrz w tamtym czasie serdecznie dziękuję, bo to była newralgiczna rzecz. I to nie chodziło wtedy o bezpieczeństwo powiatu wschowskiego, bo bezpieczeństwo było na wysokim poziomie, ale na to, co rząd Zjednoczonej Prawicy cały czas powtarza. Bliskość obywatela, szczerość i bliskość obywatela. Dziękuję bardzo. Proszę śledzenie mojego, moich stron facebookowych, gdyż niedługo z Państwem będę się spotykał w poszczególnych miejscowościach na terenie powiatu wschowskiego, jak również na terenie, na terenie tych czterech powiatów, które wymieniłem. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, Tusk znaczy bezrobocie. dwadzieścia procent bezrobocia w powiecie wschowskim za czasów rządu Donalda Tuska. Jak to wygląda obecnie? O zabranie głosu poproszę dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy we Wschowie, pana Andrzeja Nowickiego.
Szanowni Państwo, stoimy przed budynkiem Powiatowego Urzędu Pracy we Wschowie. Przez ten budynek przewijają się klienci, tak jak tutaj poprzednik mój powiedział, ci klienci to już nie są tłumy bezrobotnych, jak było W omawianych czasach natomiast są tu osoby, które chcą zmienić profil zawodowy swój, przedsiębiorcy, którzy chcą tworzyć nowe miejsca pracy i zatrudniać osoby z kwalifikacjami. To jest główna praca Urzędu Pracy dzisiaj. Natomiast cofając się w przeszłość, <clears throat> gdybyśmy się spotkali niewiele lat temu pod takim budynkiem Urzędu Pracy, spotkalibyśmy kolejkę osób bezrobotnych, kolejkę osób chcących zarejestrować się jako osoby bezrobotne i uzyskać zasiłek. Te czasy już minęły. W tej chwili mamy około osiemset osób w powiecie bezrobotnych i są to osoby, które nie są osobami bezrobotnymi z powodu braku kwalifikacji czy braku miejsc pracy, tylko to są osoby, które chcą zmienić najczęściej rodzaj wykonywanej pracy. A były, był okres omawiany, gdzie ponad trzy tysiące osób bezrobotnych było zarejestrowanych w Powiatowym Urzędzie Pracy we Wschowie. Te czasy się zmieniły, zeszliśmy z poziomu około dwudziestu procent stopy bezrobocia do, do kilku procent dzisiaj w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.